Cześć kochani, dużo miłości dla Was dzisiaj. Mamy dzisiaj czternastego luty, walentynki. Um, obchodzicie czy nie obchodzicie tego święta, nieważne. Ja uważam, że święto miłości jest zawsze świętem miłości. I nieważne skąd do nas przyszło, ważne, że nam przypomina o tym, że wszyscy powinniśmy być miłością, żyć w miłości, na tyle na ile potrafimy, na tyle na ile się da. Miłością się dzielić, miłość przyjmować, żeby to też było w fajnym, a, fajnej równowadze. I tak postanowiłam, że sobie wyjmiemy właśnie z tych wróżek, z których robiłam czytanie tygodnia, kartę na dzisiaj dodatkową, na te walentynki dla nas wszystkich. Quiet time, o zobaczcie. Czyli e, fajnie się tutaj wpisała ta karta w, w otoczenie tej, e, tego obrusika. Więc może dzisiaj warto się nad tym zastanowić, nad tą miłością właśnie. Um, jeżeli jestem samotny, co mnie powstrzymuje przed byciem szczęśliwym w związku, jeśli tego pragnę? Um, albo takie, no poszukanie takiego swojego spokojnego miejsca w sercu, gdzie jesteście tylko wy, gdzie możecie się skupić właśnie na wszystkim, co dobre, na tej miłości do siebie. Zadajcie sobie dzisiaj pytanie, co miłość dla was oznacza. Jak ją tutaj e, przyjąć, jak ją tutaj e, odczarować, jak ją przygarnąć, jak się na nią otworzyć, tak? Może warto by było tutaj zdać sobie też sprawę i spojrzeć na to tak, nie cukierkowo, ale tak szczerze samemu ze sobą. Czy kocham, czy jestem kochany, czy jestem otwarty na miłość, czy pragnę miłości? Może czas na to. I zobaczmy, jaka runa nam tutaj będzie towarzyszyła. Chyba się dwie, a dwie się wyciągnęły, ale zobaczcie, to jest niesamowite. Um, po pierwsze wyciągnęły nam się dwie runy, które mówią o spokoju i ciszy i wewnętrznej kontemplacji. To jest dokładnie, e, dokładnie mm, takie ciche miejsce, quiet time, czyli pobycie w ciszy, pobycie w, w środku, w sobie. E, I wyciągnęły, wyciągnęły mi się dwie runy, które właśnie o tym mówią. Pierwsza o połączeniu z wyższym ja, też Isa, o nierobieniu niczego za wiele. I Ingwaz, takie skupienie na sobie, takie skupienie na wewnętrznej, mm, na swoim wnętrzu, tak? Na tej wewnętrznej mądrości, na tej strefie komfortu, którą mamy wybudowaną w sobie. Ale to jest doskonały czas na medytację, to jest doskonały czas właśnie na modlitwę, na danie sobie tego czasu dla siebie, żeby dojść do tego, czego pragniecie, co chcecie uzyskać. E, dzisiaj może być tak, że coś, na co czekacie, może nie dojść, może się spóźnić, więc ja bym Wam tutaj, e, proponowała, zwłaszcza że są walentynki, możecie po prostu gdzieś się spieszyć albo coś pozamawialiście, więc dopytajcie, czy to do Was przyjdzie, mm, czy nie trzeba czegoś wcześniej odebrać, czy, e, stoliki macie pozamawiane, jeśli tak robicie. W ogóle tutaj tak trzeba tego bardziej dopilnować, no bo ta Isa z Ingwaz mogą mówić o zatrzymaniu i spóźnieniu, więc na to też gdzieś chciałabym ukierunkować Waszą uwagę. Także cóż, ja Wam życzę z mojej strony mm, cudownych walentynek, cudownego święta pewnego miłości, miłości do siebie, miłości do świata, miłości do zwierząt, miłości do natury, miłości do drugiego człowieka, żebyście spojrzeli komuś w oczy i mogli po prostu powiedzieć, że go kochacie. E, a jeśli nie potra-, nie macie takiej osoby, to spójrzcie w oczy samemu sobie. Spójrzcie w oczy w lustrze i, e, powiedzcie sobie, kocham cię. E, a ja jestem wdzięczna za to, że wy jesteście, e, ze mną i, e, życzę wam naprawdę samych cudowności na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa.